Resident Evil six.
Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil sześć, na który was serdecznie zapraszam. O kurde, powiem wam szczerze, że tego się nie spodziewałem i dosyć szybki wstęp. Także wybaczcie mi. Ale, ale to jest to. Jesteśmy na cmentarzu i ciąg dalszy się dzieje. Szczerze? Trochę creepy to jest. Ale mega, mega, mega bardziej mi się podoba niż poprzednia szósta część, bo jest bardziej przerażająca, szczerze powiedziawszy. Także... Give me your head. Okay. Are you dead? Of course. More ammo. Fuck! Dziękuję ci, Helena. Zaoszczędzę dzięki tobie trochę amunicji. Ej, to jest... Szczerze, to jest lepsza, lepsza opcja kozak niż z poprzedniej piątej części z Shevą. Gdzie to ona musi, musiałem jej dawać ammo, ona zbierała. Musieliśmy się dzielić. Naprawdę. Coś tu jest? Nie. Dobra. Nie ma nic. O fuck. No nie, chyba sobie jaja robisz. Chyba sobie jaja robisz. Co to było w ogóle? Dobra, giń, proszę cię, giń. Bo to był kosmos jakiś. Fuck! Ja pierdykam, co to w ogóle jest? Użyjmy first aid spray. To nie tak, o Boże. Strzelba nie chce, o właśnie. Okej. Mamy full H P, mamy też ammo. Nice, a muszę uważać, bo to kurwa jakieś pieprzone dziury, o mało nie zginąłem. Fuck. Ha. Niesamowite. Ej, szczerze, podoba mi się, w cholernie mi się podoba ta część. Właśnie pod tym względem, że jest bardziej przerażająca. Tamta to była taka trochę, trochę... Znaczy obydwie, tamte... O kurwa mać. Tamta jak i ta są mega mocno przekombinowane mimo wszystko. Ale ta pod oryginał jest najbardziej taka przybliżona, także mi najbardziej odpowiada klimatycznie. Klimatycznie tak samo. Oho.
Nie widzę, I don't see. Gdzie on jest? There you are. Już skoczyłeś? O ty przegrywie jeden. Sayonara. Nice. Punkty się przydadzą. Zaraz będą kolejni pewnie powstawać, nie? Znając moje szczęście. O. No nie, przez przypadek. To był przypadek. Chodź do góry. Kuźwa, wiedziałem. Mój błąd. Przez przypadek. Się popchłem i się wymskłem. No cóż, zdarza się. Dobra, where are another? Gdzie ty widzisz? Helena. To jest pomnik. Nie wiem, ani nie widzę, ani nie słyszę. Serio? Aha, tu. Fuck, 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 fuck. Kuźwa! Co ty ja wyprawiam w ogóle? Co się dzieje? To to nie powinno tak wyglądać. Tyle życia tracę. Tyle życia bez sensu tracę. To jest niesamowite. Dobra, tu zabiłaś. Znowu celujesz do kogoś. Tu? To jest pomnik. Okej. My mamy iść tam. O! Hello, friend. Hello, my friend. Sayonara. Do you have some... Masz coś dla mnie. Nice. Punkt umiejętności. Dobra, spadamy stąd. Fuck off. What the fuck is this? Kurde, troszkę creepy. Ej no. To już było chamskie. Chyba zginę, coś czuję. Aha. Chyba se jaja robisz. Ale mnie odepchnął. Zresztą... Zresztą ją też. Okej? King Bruce Lee, karate mistrz. Ale zajebała. It's amazing. It's really amazing. Okej? Spadaj. Holy shit. Niebezpieczne. Cmentarz to jest złe miejsce, jeśli chodzi o zombie. Szczerze powiedziawszy. Zresztą macie tu przykład, ale bez sensu straciłem całe życie. Niesamowite, ale dobra, dobrze się bawię, naprawdę. Mimo wszystko. Mimo wszystko dobrze się bawię. O nie. Tu jest jeden, tu jest drugi. Siema. O kurde.
Kundel. Jeszcze ciebie, jeszcze ciebie mi to brakowało. Fuck. Dobra, spadaj. Gdzie on jest? There you are. Giniesz? Zginąłeś. Nice. Do kogo ty celujesz? Do tego? Dobra, jego już też nie ma. Nice. Ja pierdykam, naprawdę. Akcja niesamowita. Ha! Mam nadzieję, że wam się pod- podoba. Tak jak mnie. A, nie ten kierunek. Ej, kurde, mi się życie kończy. What the fuck? Mam pięć palaków, może czas najwyższy palaki zacząć używać. Ale wolałbym palaki do większej ilości zombie. Siema. Are you dead? I hope. Okej. O kurde, mylę przyciski. Tam. A tu pójdę z cieka... Do kogo ty strzelasz? Hello, my friend. Sayonara. Do you have something for me? Of course. Hello. Bye bye. Tego nie ma, tego nie ma. Dobra, ja mam iść tam, ale rozejrzyjmy się tu. Czy ja mogę to otworzyć? Oczywiście, że tak. Tu pewnie coś dla mnie leży. Ej, dziwne odgłosy, nie podoba mi się to. Szczerze powiedziawszy. Myślałem, że mogę coś tu zniszczyć. Niedobrze. Dobra, sayonara. Helena, jakby mógłbym cię zostawić, nie ma opcji. Przyszedłem ci pomóc. Widzisz? I am Leon S. Kennedy. <laughs> Nice.
You got it.
Punkt kontrolny. A ja mam tam iść, nie tu. O fuck. Głupi kundlu. On zmutuje. <gasps> Klucz ma.
I guess there are worse things than chasing a dog through a cemetery.
Yeah, it could be chasing us.
On gdzieś uciekł tam. Okej. Amunicja. E, are you dead? I hope yes. Dobra, tu mamy tu się wszystko wzięte. Także weźmy sobie dwie bronie, skoro jest piesek. Gdzie on pobiegł? Tam gdzieś. O nie. Fuck. Fuck.
Dobra, spadaj. I ty też spadaj. Dobra, ty nie żyjesz. Ty masz punkty umiejętności, wezmę. O nie! Masz bombkę zdalną w sumie. Ile mam tych bombek? Sześć palaków, pięć bombek. Nice. Why not? Why not? Hello, my dog. Do nogi, piesku. Fuck. Fuck. Spadaj. Fuck. Are you here? Dobra, spadaj. Sayonara. Gdzie ty jesteś, głupi kundlu? There you are. Ale fajnie Leon, Leon skacze, nie? Niesamowite. Ty, kundlu. Kurde, pieprzony. O, pieprzony.
Appreciate it.
Giń. Fuck. Oj, to ci, ci chyba mnie poniosło troszkę. Chyba mnie poniosło troszkę. O fuck. Co ja robię? Nie to. Zmienię, chciałem zmienić na jeden, na jeden pistolet. Kurwa. Fuck. A ty żyjesz jeszcze. Dobra, już nie żyjesz. Już nie żyjesz. Piesek nie żyje, nie? Ja pierdyle, co tu się wyprawia w ogóle? Ja już amunicji nie mam. Prawie. Please give me more ammo. Ciekawe, ile tu piesków jeszcze po drodze będzie. O, hello. Nice. Wolę dwie bronie na pieski, ale coś, coś mało skuteczne one są, szczerze powiedziawszy. Hello? O! o. Fuck. Fuck. Myślę, że wpadnę do dziury. O, ho, ho. Hello? Haha, ale fart. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Chodź tu. Do nogi. Ale pech. Ale mnie zajebał prawie.
No zajebiście. Szczerze? Spadaj, kurde, na drzewo. Jest w chuj groźnie. Nie podoba mi się to. Muszę więcej biegać. <laughs> To jest niesamowite. A, tyle amunicji. Mhm. Spoko, ciekawie. Sayonara. Nie żyjesz? Are you dead? I hope yes. Pff, nie masz nic dla mnie. Ty śmieciu jeden. Śmieć jesteś, nie masz nic dla mnie. Give me the key. Nice. Klucz cmentarny. I znowu muszę wrócić.
Now let's get to that cathedral.
Pewnie przez te wszystkie pieprzone zombiaki. Zajebiście. Skoczysz? Skoczyłeś. No. To ja cię skopię teraz. Po, po podnoszę, co się da. Amunicja, tak myślałem. Dobra, coś tu jeszcze zostawiłem? Chyba raczej nie. Ale w chuj mało amunicji mam. Nie podoba mi się to. Dobra, spadamy stąd. Sayonara. Nie mam zamiaru się z wami więcej bawić. Don't waste more time, okay? It's good deal. It's really good deal. Kuźwa, to jest ten cmentarz duży jednak. Skoro ja cały czas teraz na speedzie lecę, tyle czasu. Okej.
Okay, we're in.
O nie, to nie koniec. Aha, zajebiście.
Leon, are you all right?
Well, nothing broken anyway. Good thing, too. I kinda doubt you'd be doubling back for me.
Aha, oni będą... Zostałem chwilowo sam, oni będą mi wychodzić. Zajebiście. Po prostu bomba, patrz. Zajeb... O nie, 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 nie. Odwal się ode mnie. Aha, i zginąłem.
Szczerze zginąłem. Dobra. No gin. Fuck. Nie ginę? Co ty gadasz? Ja myślałem, że ginę w tym momencie, ona, że myślałem, że ona musi mnie podnieść. Jak Chris i Sheva było. Okej. To było dziwne, naprawdę dziwne. Chuj dziwne, że tak powiem. O nie. O nie. Sayonara. Nice. Muszę trochę zaoszczędzić amunicji. Tam leży. Więc postaram się ich skopać trochę. Ile z tego wyjdzie? Nie mam zielonego... Chodź tu, pizdo. Kurwa. Fuck. Dobra, nie żyjesz. Żyjesz, okej. A gdzie ty żeś polazł? Drugi. Sayonara. Dobra, amunicja, zajebiście. Oho. Haha. Byłem inteligentniejszy, mądrzejszy. Ja chciałem go w jaja kop- ten skopnąć, niesamowite. Czy strzelić? Co ja zrobiłem? Strzeliłem. Mhm, ciekawe. Okej. Dobra, tu jest jeden poszedł. Co dalej?
You all right?
A tu jesteś, Helena. Hej, ile itemsów, ile ty żeś zabiła ich? Ho, ho, ho. Szkoda, że nie możesz tego zbierać, ale cofnijmy się. O fuck. Spadaj. Nara, nara. Nice. Fuck. Co to było? Ty żeś skoczył we mnie? Nie macie pi. Głupia pipo, ty. Giniesz? Zginąłeś. Co masz dla mnie? Nic nie masz. A to spadaj. Ej, ja mam w chuj mało życia. To jest niesamowite. Co ja zrobię dalej? Dobra, gin. Zajebiście, nie macie. Co tu się na lewo dzieje? Tu są drzwi jakieś. Zamknięte. Cmentarzysko. Znaczy całe to, znaczy całe to jest cmentarzysko, tak? Nie wiem, czego tu oczekiwać tak naprawdę wszystkiego. Ty weszłaś tu, ja gdzieś potem tam. O fuck. Kurwa. Dopadł mnie przez przypadek.
Dobra, nie mam życia. Zaczyna być to bardzo niepokojące. Dobra, proszę cię, giń. Dobra, giń. Muszę, muszę bardzo... Fuck! Nie martwiłbym się, gdybym... Szczerze? Nie wiem. Może dużo rzeczy robię źle, ale życie jest w cholerę szyb... W cholerę dużo życia idzie. Mam wrażenie, że tak jak w poprzednich częściach tego życia jest mniej. Dostaję go sporo, ale faktycznie więcej go schodzi. Druga sprawa, amunicja. A jeśli faktycznie mam, miałbym tak, mam tak każdego zabijać, to jest zdecydowanie za mało. To jest w cholerę za mało. Dobra, czyli tędy idziemy dobrze. Ciekawe jakie obrażenia, jakie damage zadaje z pistoletu.
Man, you're a sight for sore eyes.
Thanks. You coming into this cathedral with me or what?
Do katedry idziemy cały czas. O choroba. Oho. Wejdzie tu? Not necessary. What the fuck? Okej. Co tu mamy ciekawego? Punkt umiejętności. Tam jest kolejna jakaś skrzynka. Może coś ciekawego. Strzelba. Why not? Dobra, wy i tak wejść nie możecie. Sayonara. Dobra. Hello, katedra.
Hello? I know someone's in there. Open up!
Are you crazy? Those things will kill us! Look, it's just us. Hurry up and let us in.
Aha, tylko my jesteśmy. Dobra. O kurde, o kurde. Spadaj. Fuck, fuck. Chodźcie tu do Palaka. Nice.
Church bells? Are you kidding me?
Get ready. Here comes company.
Nice. Odwal się od niej. Ty głupi, głupia cipo. Ty, ten nóż niezły jest. Okej, to podniosę, to podniosę. Może trochę amunicji zaoszczędzę. Życie by się przydało. Why not? Ty nie żyjesz. Wyżyj. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, macie to. Trzymajcie to.
Dobra. Wypadliście, wypadli... O kurde. Co tu się wyprawia? To jest rozpierdol. Fuck. Fuck. Trzymajcie Polaka. Co tu się wyprawia? Dobra, użyj to, użyj to, proszę cię. Fuck. Ej, ja nie wierzę, ja nie wierzę. To jest dramat jakiś. Powiedz, że przeżyję, czy nie przeżyję. Dobra. Wstawaj. Nie mam więcej życia. Są ostatnie moje pigułki. Fuck. Ej, jakim cudem on mnie złapał w ogóle? Co jest? Dobra. Spadam stąd. Spadam stąd.
I'll give you guys a hand! Let's waste these things!
Kurwa. Zginąłem na koniec. Nie wierzę. Ja.
I see it!
To jest niesamowite.
Hurry!
To jest niesamowite. Oj, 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 co tu się wyprawia w ogóle? Co to było? Dobra, pyk, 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 to mamy. Przeładuj strzelbę. I daj mi najpierw Polaka.
Roger. Hello? I know someone's in there. Open up!
Are you crazy? Those things will kill us! Look, it's just us. Hurry up and let us in.
Spróbuję najpierw postrzelać troszkę.
Okay, okay. We'll get rid of them first.
Dobra, chyba czas wziąć się za Polaka. O tak. Spadaj.
Oh no fucking way. Nie ma takiej opcji. Chyba was troszkę poniosło, panowie. Bombki zdalne bierzemy, ale popodnosimy sobie co się da.
Get ready. Here comes company.
Kurde, odpierdol się. Nie, nie, nie. Okej. Fuck. Ale fart. Chodźcie wszyscy pod bombkę. Chodźcie wszyscy. Okej. Walmy. Walmy na środku bombkę. Nice. Spadamy. Okej.
I'll give you guys a hand.
Nieźle idzie.
That was someone in there with a little packed phone.
Spadaj. Odpierdziel się od niej. Fuck. Ja stąd spadam. Sayonara. Kurde, felek. Głupi cipek. Połóż bombkę. Spadaj stąd. I robimy wielkie boom. Tak jest. Fuck. Ile ich jest? Co tu się wyprawia w ogóle? Ja nie wierzę w to, co tu się wyprawia, naprawdę.
All right, all right. Get your asses in here.
Dobra, spadamy stąd. O nie.
I'm putting a lot on the line trusting you. I hope this info of yours is worth it.
It is. I stake my life on it.
Kurde. Dobra, spadamy.
Helena!
Chodź tu.
Are you... Sorry, guys. We're not rescue workers.
There's a secret door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it.
You want to tell me what's down there?
It's better if I show you.
Przeszukaj katedrę. O kurde, moi drodzy, co tu się wyprawia? Akcja jest zajebista, cały, cały w ogóle klimacik jest zajebisty. Także ja jestem mega zadowolony, jestem mega dobrze się bawię. Mam nadzieję, że wy również, jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.
Not being rescued.